10. Pedra do Telegrafo, Brazylia. Czy nie chcielibyście zrobić sobie zdjęcia wisząc z półki skalnej ponad 300 metrów nad plażami Rio de Janeiro, ale nie macie za bardzo ochoty przy tym ryzykować? To, co sprawia, że to miejsce nad brazylijskimi plażami jest szczególne, to to, że masz możliwość zawiśnięcia na półce skalnej i zrobienia niesamowitego zdjęcia, jednak w całkowicie bezpieczny sposób. Miejsce to pozwala na niesamowite wykadrowanie fotografii, a zarazem daje bezpieczny grunt pod nogami. Mieści się nieopodal Rio de Janeiro i jak nie trudno się domyślić, jest wyjątkowo lubiane przez turystów. Dlatego jeżeli będziesz chciał je odwiedzić, musisz przygotować się na odczekanie kilkudziesięciu minut w kolejce. 9. Hierve el Agua, Meksyk. Hierve el Agua jest często określany mianem najdziwniejszego wodospadu świata. Znajduje się on na południu Meksyku, niedaleko miasta San Lorenzo Albarradas. Spływająca woda wygląda tutaj, jakby zamarzła przed wiekami. Nazwa wodospadu oznacza po polsku dosłownie wrzącą wodę i patrząc na to niesamowite miejsce, możemy rzeczywiście takie wrażenie odnieść. Niezwykła forma i kolory tego naturalnego fenomenu są wynikiem działania minerałów zawartych w wodzie z gorących źródeł bijących na szczycie wodospadu. Zawierają one ogromne ilości magnezu, dwutlenku węgla i wapnia, sprawiając tym samym, że spadająca woda tworzy stalaktyty. Ze szczytu wodospadu rozciąga się niesamowity widok, a lokalne władze zadbały o to, żeby to miejsce było przyjazne dla turystów. Przy okazji podziwiania tego naturalnego fenomenu możemy również zjeść obiad, a nawet zostać na noc w pobliskim schronisku. 8. Pedra da Gavea. Brazylia po raz kolejny. Szlak Pedra da Gavea to idealne wyzwanie dla podróżnych, którzy szukają przygód, adrenaliny i najpiękniejszych widoków w Rio de Janeiro. Jest to dokładnie szlak położony na formacji skalnej o tej samej nazwie. Sama formacja wznosi się na wysokość 842 metrów nad poziomem morza. Znajduje się na terenie parku Floresta di Tijuca i jest niezwykle wielkim kawałkiem kamienia. Jednak to nie jej wysokość przeraża, skała ma bowiem nietypowy kształt, przypomina ludzką twarz. Jest także uwielbiana przez turystów, którzy prześcigają się tutaj w robieniu przerażających zdjęć. Wejście na szczyt trwa około 7 godzin, jednak podobno to niezapomniana wędrówka. Erozja skały spowodowała powstanie na pionowej ścianie skierowanej na ocean naturalnej rzeźby stanowiącej imitację ludzkiej twarzy. Nietypowy kształt skały sprawił, że stała się ona obiektem różnych teorii oraz hipotez. Niektórzy uważali, że nietypowa rzeźba nie jest czynnikiem naturalnym, ale dziełem człowieka. Badania archeologiczne zaprzeczają jednak tym doniesieniom. Skała Marsala, bo tak się potocznie nazywa, swój kształt najpewniej zawdzięcza swojemu położeniu.
7. Stetind, Norwegia. Stetind to jeden z najbardziej charakterystycznych szczytów w Norwegii. Znajduje się w regionie Nordland na północy kraju. Jego strome zbocza górują malowniczo nad norweskimi fiordami. Wierzchołek szczytu wygląda bardzo specyficznie, ponieważ jest spłaszczony. Zdobycie góry jest niesamowicie wymagające, jednak nie jest konieczne, aby móc podziwiać wyjątkową przyrodę tego miejsca. Możemy wybrać wiele szlaków, które gwarantują wyśmienite widoki oraz dobrze spędzony czas. Sam wierzchołek góry ma 1392 metry. Przez setki lat podejmowano wiele prób zdobycia go, jednak szczyt został po raz pierwszy zdobyty dopiero w roku 1910 przez trzyosobową ekipę. Kilka lat temu Stetind został okrzyknięty górą narodową Norwegii. 6. Biała Pustynia, Egipt. To główna atrakcja oazy Farafra w zachodnim Egipcie. Pustynię Białą charakteryzuje piasek kremowego koloru i masywne kredowe rzeźby ukształtowane przez burze piaskowe. To jedno z najpiękniejszych miejsc w całym Egipcie, a przez podróżników z całego świata uznawane jest za prawdziwy cud. I chociaż w tym miejscu temperatury w ciągu dnia przekraczają 40 stopni Celsjusza, widoki są niecodzienne i przypominają bardziej krajobraz lodowca niż upalną pustynię. Wrażenie to bierze się z bardzo specyficznego ukształtowania skał, żłobionych przez wiatr przez tysiące lat. Teren ten jest tak wartościowy, że utworzono tutaj park narodowy. Ciekawostką jest fakt, że pustynia została wielokrotnie wykorzystywana do kręcenia różnych filmów. 5. Wodospad Batara Gorge, Liban. Zwany przez miejscowych otchłanią trzech mostów, Batara znajduje się w górach niedaleko wsi Tanourine, około 70 km od Bejrutu, stolicy Libanu. Woda wydrążyła w wapieniu potężną jaskinię o głębokości 255 metrów, a wiosną podczas topnienia śniegów do czeluści spada 100-metrowa kaskada, która mija po drodze trzy skalne arkady. Obszar ten jest bardzo często odwiedzany przez pasjonatów turystyki górskiej i można spotkać wiele osób ze sprzętem wspinaczkowym na pobliskich wzgórzach. Możliwe jest również wejście na różne poziomy jaskini bez specjalnego wyposażenia. Należy jednak uważać, ponieważ ziemia w niektórych miejscach może być śliska. Wodospad został odkryty w 1952 roku przez francuskiego biospeleologa, jednak największą popularnością cieszy się od lat 80. ubiegłego wieku. Obecnie uważany jest za jedną z najciekawszych i najczęściej odwiedzanych atrakcji turystycznych w Libanie. Najlepiej odwiedzić to miejsce podczas wiosennych roztopów, kiedy to wodospad jest w pełnej okazałości. Najlepszym na to czasem jest miesiąc marzec lub kwiecień. Wodospad uważany jest za jedno z najciekawszych zjawisk geologicznych na planecie.
4. The Wave, Stany Zjednoczone. Jest to formacja skalna z piaskowca położona w Arizonie w Stanach Zjednoczonych w pobliżu jej północnej granicy z Utah. Miejsce robi niesamowite wrażenie. Kształty i kolory sprawiają, że odwiedzający czują się tutaj jak na innej planecie. 190 milionów lat temu pustynne wydmy zaczęły zmieniać się w skały. Wiatr i deszcz wyrzeźbił je tak, że powierzchnia skały wygląda, jakby falowała. Piaskowe formacje układają się w tęczowe barwy i wydają się naprawdę nieziemskie. Do The Wave nie idzie się jednak zwykłym szlakiem, ale po rozgrzanej pustynno-skalnej powierzchni. Trasa, która prowadzi przez te niezwykłe formacje skalne, to Coyote Buttes. Nie jest to łatwa droga, są podejścia w górę, zejścia przełomami i wyschniętymi korytami rzek. Trzeba uważać na różne zagrożenia, takie jak śliskie kamienie oraz węże. Jakby tego było mało, miejsce nie jest dostępne dla każdego. Każdego dnia może zobaczyć je jedynie 20 szczęściarzy. Połowa z nich jest losowana ze zgłoszeń internetowych, druga połowa to część z osób pojawiających się na miejscu codziennie rano. 3. Dark Hedges, Wielka Brytania. Inaczej zwana Mrocznym Szpalerem. Jest to niezwykle malownicza bukowa aleja w Irlandii Północnej, stanowiąca fragment Bregagh Road niedaleko Armoy. Drzewa, dokładnie buki, zostały posadzone w XVIII wieku, aby wzbudzić podziw gości odwiedzających posiadłość, do której droga prowadziła. Przez ponad 200 lat buki urosły do imponujących rozmiarów, a ich splecione gałęzie stworzyły majestatyczny, mroczny tunel, w którym pojawia się podobno tak zwana szara dama. Oczywiście jest to tylko legenda, jednak prawdą jest to, że miejsce jest tak malownicze, że wystąpiło w kilku filmach, m.in. w słynnej produkcji Gra o Tron. Niestety ze 150 drzew, które posadzono w XVIII wieku, do czasów obecnych przetrwało około 90. 2. Kirkjumech, Islandia. Jest to góra znajdująca się na zachodnim wybrzeżu Islandii na półwyspie Snæfellsnes. Rozpoznawalna jest dzięki swojemu stożkowatemu kształtowi i dużej stromości. Przez miejscowych jest uważana za najpiękniejszy szczyt półwyspu i jedną z najpiękniejszych atrakcji turystycznych w kraju. Możemy podziwiać ją na wielu pocztówkach. Jej charakterystyczny kształt powodował, że dawniej stanowiła ona punkt orientacyjny dla przepływających tu statków. Góra znalazła się na liście 17 najpiękniejszych gór na świecie, którą opublikował serwis internetowy Mashable. Niezwykły kształt góry, który może kojarzyć się z dzwonnicą lub dachem kościoła, stąd też nazwa, którą możemy przetłumaczyć na polski jako kościelec, to efekt działań lodowca. Za sprawą swego kształtu formacja wygląda jak archetyp góry, kształt, który rysują dzieci, gdy chcą pokazać stromy szczyt. Formacja jest wysoka na 463 metry nad poziomem morza. Można się na nią wspiąć, jednak strome ściany wymagają odpowiedniego przygotowania i zdobytego wcześniej doświadczenia. Ponoć na szczycie zamontowana jest lina, która ułatwia ostatnie metry wspinaczki.
1. Mont Saint-Michel, Francja. Jest to skalista wyspa pływowa w zatoce Mont Saint-Michel na kanale La Manche w południowo-zachodniej Normandii, połączona z kontynentalną Francją groblą o długości 1800 metrów. Na wyspie zostało wzniesione sanktuarium Michała Archanioła, które jest siedzibą opactwa świętego Michała. Architektura sanktuarium oraz zatoka z dużymi pływami morskimi sprawiają, że jest to jedno z najchętniej odwiedzanych miejsc w Normandii. Formacja skalna pnie się na wysokość 78 metrów nad poziom morza, które dwa razy dziennie praktycznie oplata wyspę, zalewając zatokę 100 milionami metrów sześciennych wody. Mont Saint-Michel to miejsce jak z bajki, magiczne, tajemnicze i mistyczne. Każdego roku rozpala wyobraźnię 3 milionów turystów, którzy tłumnie odwiedzają tą niedużą wyspę. Miejsce należy do najczęściej fotografowanych w tym kraju i jest drugim najchętniej odwiedzanym miejscem we Francji, zaraz po Paryżu. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, jak zwykle nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału oraz odwiedzić nas na naszym profilu na Instagramie oraz na Facebooku.